Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Nasza grupa na Messengerze Święta Tradycja, która ma za zadanie zjednoczyć katolików wiernych tradycji, bądź chcących się dowiedzieć, czym jest święta tradycja w Kościele, jak jest ona tępiona i zwalczana przez współczesną modernistyczną hierarchię, ale w szczególności, która ma za ten główny cel zjednoczyć nas w walce z modernizmem, w walce ze wszystkimi sektami, o godność każdego katolika, który ma obowiązek i prawo wyznawać tradycję, która jest ścieżką do świętości, ponieważ jest to droga, którą przemierzali wszyscy nasi poprzednicy, nasi przodkowie i dzięki temu właśnie stali się świętymi. A z tą świętością walczy diabeł, który jej nienawidzi. Dlatego, mimo że nas jest mało, chcemy się skupić w tą zwartą grupę, której dzięki Bogu jest nas coraz więcej, z racji tego, że chciałbym ogłosić taki sukces. Na naszej grupie w przeciągu kilku dni od jej założenia przewinęło się ponad sto osób, a teraz jest stabilnie prawie że właśnie ta setka nas na tej grupie, a z dnia na dzień dzięki Bogu nas jeszcze coraz to więcej przybywa i daj Boże, będzie nas niedługo, no, może nawet za dwa dni, około sto osób, albo inaczej, nawet ponad sto osób. A więc jeżeli jesteś zainteresowany religią katolicką, jeżeli chciałbyś rozwijać swoją duchowość, właśnie tak jak to robili prawdziwi święci, co do których kanonizacji nie mamy żadnych obiekcji, że są na pewno w niebie i że chcą nam pomagać, abyśmy my również dotarli do tego nieba. Jeżeli chcesz poznawać osoby, które również żyją tą tradycją i że to nie jest tak, jak nas właśnie próbują przefarbować na jakichś heretyków, na jakichś schizmatyków, ponieważ robią to osoby, które są jawnymi wilkami w owczej skórze, którzy chcą zniszczyć tradycję Kościoła, który jest takim, która jest takim hamulcem dla tych rewolucyjnych i antybożych zmian, które masoneria, Żydzi i antychryst, na którego czekają, chcą wprowadzić do Kościoła Bożego, wprowadzając zatem i zamęt, i przede wszystkim duszę wywracając moralnie i skłaniając do zła, upadku obyczajności, moralności, ale w szczególności tego katolickiego ducha, którym jest Duch Święty, a nie duch czasu, nie duch tego świata. Musimy walczyć i tępić herezję. I właśnie, żebyśmy mogli to robić w sposób skuteczny, dobry i zwarty, potrzebujemy naszej wspólnej modlitwy, potrzebujemy wspólnego wsparcia, ale przede wszystkim potrzebujemy wspólnego budowania się nauką pochodzącą z magisterium Kościoła. O nim Pan Jezus wydaje sam świadectwo, że kto was słucha, mnie słucha. A więc jeżeli chciałbyś dołączyć do naszej społeczności, witam Ciebie z otwartymi rękami, ponieważ każdy katolik, który ma na sercu dobro Kościoła, który nie widzi pola do żadnego kompromisu z błędem i herezją, jest mile widziany na naszej grupie, a szczególnie ten, który uważa się za tego tradycyjnego, który sam doświadczył tego, jak Kościół posoborowy gardzi tradycją, która jest katolicka, która jest źródłem naszej wiary, a chce wdrażać de facto swoją własną tradycję, Błędów potępionych przez Kościół i chce budować na nich tą wieżę Babel, która jeszcze nie dość, że runie, to jeszcze pociągnie za sobą też i innych do tej ruiny. Natomiast my chcemy budować się w miłości, a prawdziwa miłość może okazać się właśnie tylko i wyłącznie w prawdzie. Prawdzie, która jest katolicka, ponieważ Chrystus nie założył innego kościoła oprócz kościoła katolickiego, poza którym nie ma zbawienia. A więc jeżeli chcesz dołączyć do tego prawdziwego katolickiego kościoła, bo prawdziwy katolicki kościół to nie jest tak, że jest tylko i wyłącznie tam, gdzie jest prawdziwa nauka, ale ludzie, którzy podobno żyją tą nauką, sami prowadzą się nieobyczajnie, albo inaczej, sami są wspomnianymi wilkami w owczej skórze. Jeżeli chcesz dołączyć do grupy prawdziwie katolickiej, gdzie nie tylko my rzucamy sloganami jakimiś z magisterium, czy z Pisma Świętego, czy z tradycji, ale rzeczywiście, gdzie karmimy się nauczaniem Kościoła, które nas uświęca i właśnie ta świętość wypływa także z przykładu naszego życia, ponieważ nie tyle, że mówimy o tym, co mówi Kościół, ale także tym żyjemy. Zapraszam Cię do naszej grupy, abyśmy pogłębiali naszą wspólną duchowość i budowali się właśnie tym solidnym budulcem świętej tradycji w walce z modernizmem, w walce wszelkiej maści sektami, czy to działającymi wewnątrz Kościoła, czy to z zewnątrz Kościoła, na naszą grupę. Walczmy i nie poddajmy się, ponieważ ceną jest zbawienie duszy naszej i wszystkich bliźnich, do których pokieruje nas Pan Bóg. Ale żebyśmy mogli doprowadzić te dusze do zbawienia, potrzebujemy Bożej łaski i potrzebujemy wiedzy, która jest również niezbędna do tego, abyśmy mogli wyprowadzić inną osobę z błędów. A ta grupa właśnie oferuje te rzeczy. Skoro Pan Bóg nam błogosławi, skoro sprawia to, że jest nas coraz więcej, to widzę, że po prostu owoc tego jest dobry. A Pan Jezus przecież sam to ujął w następujących słowach, czy coś pochodzi od Pana Boga, czy nie. Po owocach ich poznacie. A więc daj Boże, aby nas dobry owoc skutkował nawróceniem wielu dusz i przede wszystkim zbawieniem ich. Zbawieniem od tych błędów, które są szerzone przez współczesnych liberałów, które są szerzone przez heretyków, którzy mienią się katolikami, a są modernistami. Walczmy o nawrócenie i zbawienie dla ich dusz i wyprowadzajmy ludzi z błędów, które daje Kościół posoborowy, z błędów, które pod płaszczykiem katolickiego nauczania chcą de facto pod właśnie takimi swoimi sloganami, które okazują się tylko błędnymi interpreta- interpretacjami, wprowadzać jakieś sekty. Walczmy do końca o religię katolicką. Walczmy za Pana naszego Jezusa Chrystusa. Bądźmy prawdziwymi Bożymi wojownikami, a prawdziwy Boży wojownik nigdy się nie poddaje, ale walczy do końca, ponieważ orężem i zbroją jest mu tarcza również naszej świętej tradycji, magisterium Kościoła i Ducha Świętego, który nas w tym wszystkim nieomylnie prowadzi. A więc bądźmy silni Bogiem i mocni naszą katolicką wiarą, która, jeżeli jest prawdziwa, opiera się na świętej tradycji, ale tradycja polega na tym, żeby potępiać błąd, ponieważ jeżeli ty nie potępisz błędu, to błąd doprowadzi do potępienia ciebie. Dlatego musimy z miłości do bliźniego potępiać błąd, w którym on żyje, aby ratować jego duszę. Ratujmy duszę modernistów.